Tutaj nawiążę do tego, co powiedziałaś wcześniej odnośnie rejestracji postępowania. Ym, nieważny jest w postępowaniach unijnych, nieważny jest moment, kiedy to robimy, nie musimy tego robić zaraz na początku, tylko no na pewno musimy zrobić to w tym momencie, bo mamy obowiązek przekazania poprzez platformę e-zamówienia informacji o złożonych ofertach.
Oczywiście.
Także na tym etapie możemy to zrobić jakby najpóźniej, tak?
Mhm, jasne.
Tak możemy powiedzieć.
Mhm. Wszczęcie postępowania. No i tutaj różnica zasadnicza pomiędzy postępowaniem unijnym a postępowaniem krajowym to moment wszczęcia postępowania.
Umowne, a także J E D, czyli Jednolity Europejski Dokument Zamówienia, który zastępuje oświadczenia wstępne w zakresie spełniania warunków udziału w postępowaniu, a także brak przesłanek wykluczenia.
I co ciekawe, tego dokumentu nie ma w procedurach krajowych, prawda?
Nie ma. Jest tylko, tak jak mówisz, tak, tak, jest tylko w procedurze unijnej.
Tak, tak sformalizowanego. Dzień dobry, witamy Was serdecznie. Ja mam na imię Justyna i ze mną dzisiaj w studiu
Magda, witajcie serdecznie.
I zaczynamy od pierwszego etapu, czyli przygotowanie postępowania.
W etapie przygotowawczym w pierwszej kolejności y, przygotowujemy dokumentację, czyli po pierwsze musimy opisać to, co chcemy kupić, czyli tworzymy opis przedmiotu zamówienia. W dalszej kolejności, mając już ten opis, jesteśmy w stanie oszacować y, wartość zamówienia. Tworzymy również analizę potrzeb i wymagań. Y, Następnie w wielu jednostkach to funkcjonuje. Wszczyna, tworzymy wniosek o wszczęcie postępowania. W zakresie przetargu nieograniczonego, czy w procedurach unijnych mamy również obowiązek powołać komisję przetargową. No i co dalej? Tworzymy dokumentację, którą będziemy zobligowani zamieścić na stronie prowadzonego postępowania, czyli oczywiście specyfikacja warunków zamówienia, wszelkie, wszelkie załączniki do tej specyfikacji, w tym również projektowane postanowienia umowne, umowne, a także J E D, czyli Jednolity Europejski Dokument Zamówienia, który zastępuje oświadczenia wstępne w zakresie spełniania warunków udziału w postępowaniu, a także brak przesłanek wykluczenia.
Jasne, wraz z załącznikami. I co ciekawe, tego dokumentu nie ma w procedurach krajowych, prawda?
Nie ma. Jest tylko, tak jak mówisz, tak, tak, jest tylko w procedurze unijnej.
Tak, tak sformalizowanego.
I tutaj chciałam Was oczywiście odesłać do Przetargosa. Tam w kompetencji numer cztery Justynka opowie, jak tworzymy jedza, gdzie go...
Tak, tam jest bardzo szczegółowo, znajdziecie informacje, jak przygotować, jak wypełnić ogłoszenie, jak wypełnić J E C.
Tak. Tak jest.
Czyli jak mamy to, to te, te dokumenty przygotowane, kolejny etap to etap numer dwa, czyli wszczęcie postępowania. No i tutaj różnica zasadnicza pomiędzy postępowaniem unijnym a postępowaniem krajowym to moment wszczęcia postępowania. W postępowaniu unijnym momentem wszczęcia postępowania, czyli od kiedy zaczyna się liczyć bieg terminu na przykład wyznaczonego na składanie ofert, to jest dzień przekazania ogłoszenia do Dziennika Urzędowego Unii Europejskiej do publikacji. I teraz tak, przy wszczęciu postępowania na dzień dzisiejszy mamy jakby dwie drogi. Droga numer jeden to jest taka, że całość ogłoszenia przygotowujemy i zamieszczamy i przekazujemy przez e-zamówienia. Czyli musimy mieć zarejestrowane konto na e-zamówieniach, rejestrujemy postępowanie i tworzymy ogłoszenie o zamówieniu właśnie na platformie e-zamówienia. E-zamówienia stały się e-senderem, czyli mają uprawnienia jakby równorzędne z publikatorem unijnym, czyli z T E D-em. Po przy, przy przygotowaniu takiego ogłoszenia wysyłamy do publikacji i czekamy na moment, na informację, kiedy to nasze ogłoszenie się opublikuje. Czyli to jest jakby wersja pierwsza, jak możemy ogłoszenie zrobić, natomiast wersja druga, klasyczna, taka, która jakby funkcjonuje od lat, czyli zamieszczanie ogłoszenia przez właśnie narzędzie T E D, czyli bezpośrednio przez publikator unijny, natomiast i w tym kroku musimy zarejestrować postępowanie na platformie e-zamówienia.
Mhm. Mhm. Unijny.
Tutaj co prawda nie jest ważny czas, czyli ten jakby kiedy, tak, kiedy wszczynamy postępowanie, ale o tym za chwilę Madzia powie, dlaczego możemy to zrobić w różnym czasie.
Moment. Mhm.
Czyli i jedna, i druga droga prowadzi nas do momentu, kiedy dowiemy się o tym, że w jakiej dacie ogłoszenie zostanie opublikowane i w tym momencie, w tej dacie zamieszczamy całą dokumentację postępowania na stronie prowadzonego postępowania. I tu jest bardzo ważna uwaga, ogłoszenie to opublikowane, czyli z numerem nadanym przez Dziennik Urzędowy Unii Europejskiej, musimy zamieścić wraz z resztą dokumentacji właśnie na, na stronie postępowania. I teraz dalsza kolejność to oczywiście odpowiedzi na pytania. Wykonawca w tym czasie ma również możliwość wniesienia środków ochrony prawnej na treść ogłoszenia i specyfikacji. Ma potencjalny wykonawca dziesięć dni.
Mhm.
Także tutaj no, musimy wziąć pod uwagę, że może się taka sytuacja zdarzyć. Natomiast do obliczania wszelkich terminów w postępowaniu zapraszam Was serdecznie do skorzystania z kalkulatorów, do kalkulatorów bezpłatnych na stronie asystentos kropka p l.
Jeżeli uważasz, że ten materiał jest wartościowy, zostaw kciuk w górę i komentarz.
Etap numer trzy, czyli otwarcie, badanie i ocena ofert. W pierwszej kolejności oczywiście otwieramy oferty. Po otwarciu ofert y, mamy podobne obowiązki jak w trybie podstawowym w postępowaniach krajowych, czyli tak, w pierwszej kolejności niezwłocznie po otwarciu ofert musimy zamieścić na stronie prowadzonego postępowania informacje o ofertach, które zostały otwarte. Tutaj informacja, która musi być w tym zawarta, określa nam artykuł dwieście dwadzieścia dwa ustawy. Kolejnym obowiązkiem, który nas dotyczy, jest obowiązek zamieszczenia na przekazania do prezesa U Z P informacji o złożonych ofertach. I tutaj nawiążę do tego, co powiedziałaś wcześniej odnośnie rejestracji postępowania. Nieważny jest w postępowaniach unijnych, nieważny jest moment, kiedy to robimy, nie musimy tego robić zaraz na początku, tylko no na pewno musimy zrobić to w tym momencie, bo mamy obowiązek przekazania poprzez platformę e-zamówienia informacji o złożonych ofertach.
Oczywiście.
Także na tym etapie możemy to zrobić jakby najpóźniej, tak?
Mhm, jasne.
Tak możemy powiedzieć.
Mhm.
Gdy już mamy te obowiązki spełnione, przystępujemy do badania i oceny ofert, czyli weryfikujemy nasze oferty pod, pod względem formalnym, czy są podpisane prawidłowo, prawidłowym podpisem, przez kogo są podpisane, czyli sprawdzamy reprezentację, badamy pod kątem omyłek rachunkowych, pisarskich, innych, tak, pod kątem rażąco niskiej ceny.
Pisarskich. Mhm.
Sprawdzamy również, czy nie zachodzą przesłanki odrzucania. Tutaj katalog w artykule dwieście dwadzieścia sześć mamy określony.
Jasne.
I na tym etapie dokonujemy klasyfikacji ofert, które mogą podlegać odrzu- będą podlegały odrzuceniu, ale jeszcze w tym momencie ich nie odrzucamy, tak? Dokonujemy to później, o tym powiemy, klasyfikujemy.
Tak, czyli jakby klasyfikujemy oferty ważne, oferty pod, podlegające odrzuceniu i co następnie robimy?
Oferty nieważne, tak.
Ranking.
Robimy ranking, czyli zestawiamy oferty w oparciu o kryteria, które mieliśmy określone w postępowaniu, czyli nadajemy im punktację zgodnie z przyjętymi ofertami.
Mhm. Tylko ofertą ważną oczywiście.
Tylko ofertom ważnym, tym, które nie podlegają odrzuceniu oczywiście.
Jasne.
Mając już ten ranking, w dalszej kolejności wzywamy oferenta, który jest najwyżej oceniony, do złożenia podmiotowych środków dowodowych, czyli dokumentów na potwierdzenie spełnienia warunków udziału w postępowaniu i brak podstaw wykluczenia.
Mhm.
Jeżeli wśród tych dokumentów będą braki, bądź wykonawca nie złoży na nasz pierwszy termin, ma jeszcze drugą szansę, możemy go wezwać do uzupełnienia, do poprawienia bądź do złożenia, jeżeli, tak jak powiedziałam, nie złoży tego yy, od razu.
Jasne. Etap czwarty. Czyli po zrobieniu rankingu przystępujemy do poinformowania o wyborze najkorzystniejszej oferty. I teraz w jaki sposób to zrobić? Po pierwsze musimy przygotować dwa rodzaje informacji. Pierwsza, która zostanie zamieszczona na stronie prowadzonego postępowania, druga, która zostaje wysłana do wykonawców, którzy złożyli oferty w tym postępowaniu. Na stronie internetowej informujemy o wykonawcy, który został wybrany, podając uzasadnienie faktyczne i prawne tego wyboru, podajemy punktację oraz klasyfikację pozostałych ofert złożonych w tym postępowaniu. Natomiast do wykonawców, którzy brali udział w tym postępowaniu, przesyłamy informację bardziej szczegółową, to znaczy na przykład jeżeli były odrzucenia ofert, to w takiej informacji bezpośrednio kierowanej do wykonawcy informujemy również o ofertach odrzuconych, podając oczywiście uzasadnienie faktyczne i prawne. Na tym kończymy etap czwarty, który jest rozstrzygnięciem postępowania i przechodzimy do piątego etapu.
Tak, w piątym etapie, czyli takim etapem domykającym już naszą procedurę, to jest etap podpisania umowy i oczywiście kilka formalności, które musimy również z tym związanych spełnić.
Związane spełnić. Mhm.
Tak, czyli w pierwszej kolejności tak, z oferentem, którego najwyżej oceniliśmy, który okazał się najkorzystniejszy, podpisujemy umowę. Jeżeli było więcej niż jedna oferta w postępowaniu, musimy odczekać dziesięć dni. W tym czasie wykonawcy potencjalni mają możliwość złożenia odwołania. Jeżeli była jedna oferta, nie więcej, no to możemy umowę podpisać tak naprawdę tego samego dnia.
Mhm. Czyli tak zwany standstill, czas ciszy, tak, w którym, tak, który musimy zachować.
Tak. Tak, oczekiwania, nerwówki. Tak.
Mhm.
Po podpisaniu umowy mamy trzydzieści dni na przesłanie ogłoszenia o udzieleniu zamówienia i to możemy zrobić też w dwojaki sposób, nawiązując do tego, co powiedziałaś wcześniej, w zależności jak publikowaliśmy ogłoszenie.
Mhm.
Jeżeli robiliśmy to poprzez e-sender na zamówieniach, no to tam publikujemy ogłoszenie o udzieleniu zamówienia.
Tak. Jasne.
Jeżeli bezpośrednio w T E D-zie, no to bezpośrednio w T E D-zie również publikujemy ogłoszenie o udzieleniu zamówienia.
Mhm.
Oczywiście tutaj nie wspomniałyśmy o tym <laughs> w trakcie omawiania kolejnych etapów. Na bieżąco w trakcie całego postępowania, już od samego początku tworzymy protokół postępowania. On powinien prowadzony być na bieżąco, czyli z każdym kolejnym etapem, nowościami w, w naszej procedurze uzupełniamy o te treści protokółu.
Jasne.
No na pewno musimy go mieć na koniec postępowania, czyli musimy zamknąć to postępowanie, uwzględnić wszelkie informacje. On obrazuje przebieg całej procedury. Na tym etapie postępowanie w zasadzie mogłoby się skończyć, ale jeszcze tak, y, mamy obowiązek y, informowania w postaci ogłoszenia o zmianach w umowie, jeżeli takowe zajdą, jeżeli takowe nastąpiły.
Nastąpiły, tak?
No i ostatnia rzecz, która jest taką domykającą, to jest ogłoszenie o wykonaniu umowy, którą zamieszczamy na platformie e-zamówienia.
Mhm. Czyli w momencie zakończenia, e, zakończenia wykonania, nie wiem, podpisania protokołu, załóżmy odbioru, tak?
Po x latach na przykład.
Na przykład e, ostatni obowiązek, jaki z danym postępowaniem musimy spełnić.
<laughs> Tak, dokładnie tak.
Dziękujemy Wam serdecznie za uwagę. Po więcej informacji, e, tych na bieżąco ze świata zamówień publicznych, zapraszamy Was na stronę przetargowa kropka p l. Dziękuję, Magdo.
Dziękuję, Justyna.
Do zobaczenia.